Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to kolejny tag. Można powiedzieć, że wpadłam w króliczą norę, jeżeli chodzi o tagi. Znalazłam ich naprawdę dosyć, może nie tak dużo, ale znalazłam kilka naprawdę fajnych, w których też chciałabym wziąć udział, a to, że są już bardzo stare, wydaje mi się, że nie ma znaczenia. To są też takie tagi, które tak naprawdę można by powtarzać i co roku, ponieważ nasze upodobania, preferencje, wszystko się zmienia, także kto wie, czy nie stanie się to jakimś tam stałym elementem mojego kanału. Niemniej jednak dzisiejszy tag nazywa się Perfect Makeup Tag. Ja go znalazłam u Patty Alonso, zostawię link do jej filmu w opisie, natomiast wiem, że on był szeroko omawiany na YouTubie, nie wiem, chyba 2 lata temu, 3 lata temu, czy nawet więcej. Jest to seria 10 pytań, które też zostawię Wam w opisie i dotyczą one poszczególnych elementów, etapów tak naprawdę robienia makijażu. Także podzielę się z Wami moimi odpowiedziami, a mam nadzieję, że Wy podzielicie się swoimi w komentarzach. Zastrzegam oczywiście, że jest to typowo subiektywny odcinek, jak w sumie każdy na moim kanale. I to, co dla mnie jest perfekcyjne, niekoniecznie musi być perfekcyjne dla Was i vice versa, prawda? Także na luzie. I pierwsze pytanie dotyczy primera. Jaki primer tworzy idealną bazę? I według mnie idealną bazą jest po prostu krem pielęgnacyjny, Wasz ulubiony czy mój ulubiony w danym momencie. Ja od wielu lat dosyć regularnie kupuję Magic Cream od Charlotte Tilbury, to jest akurat wersja z Disneya, dlatego ma taką fajną tutaj nakrętkę. Nie jest to jedyny krem, który używam jako bazę, natomiast zauważyłam, że na tym zawsze mój make-up wygląda bardzo dobrze. Jest też to krem taki dosyć rozświetlający, także podbija on to rozświetlenie też w makijażu. Plus niezależnie od tego, jakie krycie potem zbuduję, on wygląda dobrze tak naprawdę z każdym, również z tym najmniejszym, co było dla mnie dosyć ważne. Natomiast wydaje mi się, że każdy z nas ma jakiś krem, którego używa właśnie pod makijaż i nie musi to być Charlotte Tilbury. Jeżeli chodzi o tłuściejsze strefy, czy tłuściejszy czas może dla mnie w roku, tutaj jako baza świetnie sprawdza mi się baza od Danessy Myricks, to jest Yummy Skin. Ja mam akurat w wersji koloryzowanej, natomiast jest też transparentna i to nakładam tylko na strefę T w dniach, w których czuję, że będę się przetłuszczać. Generalnie moja cera jest sucha, więc ja ją ciągle nawilżam, natomiast miałam w ostatnich miesiącach takie dni, tygodnie, czy nawet dłużej, w których po prostu się mocno przetłuszczałam, miałam bardzo dużo stresu, także wtedy Danessa była moim ratunkiem. Mam też kilka innych primerów, które bardzo lubię, ale szczerze mówiąc nie uważam, żeby to był taki etap makijażu, który jest, wiecie, niezbędny. Wydaje mi się, że krem pielęgnacyjny, który po prostu używamy, który dobrze współpracuje z naszym podkładem, jest wystarczający. I tutaj zgrabnie przechodzimy do pytania drugiego, które brzmi, jaki podkład ma idealne wykończenie? No i tutaj można by oczywiście długo dywagować, co to znaczy idealne, idealne w jakim dniu, w jakiej porze roku. U mnie się to bardzo często zmienia, czasem wolę wykończenia takie bardziej naturalne, czasem welwetowe, czasem zależy mi na kryciu. Nie ma tutaj tak naprawdę jednej dobrej odpowiedzi i jeżeli szukacie więcej na temat podkładów, to Was odeślę do filmu, którego również robiłam niedawno, który robiłam bardziej niedawno. Nazywał się Wszystko o podkładach, również go podlinkuję na dole i tam trochę więcej mówię o rodzajach podkładów, o wykończeniach, o kryciu, Do wyboru, do koloru tak naprawdę. Natomiast w tym filmie postanowiłam wybrać tutaj Laura Mercier, ponieważ jest to podkład, który jest niezwykle taki lekki, wygląda po prostu jak druga skóra. Krycie ma raczej takie do średniego, ale raczej po tej delikatniejszej stronie. I jeżeli chodzi o właśnie wykończenie, bo o to jest to pytanie, to uważam, że Laura obok właśnie Lisy Eldridge i obok Pat McGrath to są takie podkłady, które dla mnie osobiście mają idealne wykończenie, ponieważ jest bardzo, bardzo naturalne i w zasadzie nie widać go na skórze. Jako że Lisy nie mam już w tej chwili, zużyłam, Pat jest, ale to Laura Mercier jest przeze mnie niedoceniana, o czym mówiłam właśnie w moim filmie o podkładach, to dzisiaj stawiam ją na świeczniku i mówię o niej. Kolejne pytanie jest o korektor. Jaki korektor ma idealne krycie? I tutaj znowu mamy sytuację pod tytułem to zależy. <laughs> To zależy, o jakie krycie nam chodzi. Dla mnie, jeżeli chodzi o krycie takie idealne, dzienne, to będzie Natasha Denona. Ona jest właśnie taka w punkt, daje mi krycie, natomiast nie jest to krycie bardzo mocne. Ja też przyznam od razu, że nie mam jakichś dużych problemów czy z zasinieniami, czy z hiperpigmentacją. Nie mam generalnie dużo do zakrywania, raczej zakrywam wypryski. <laughs> To jest najczęściej to, co muszę przykrywać. Natomiast Natasha Denonę uwielbiam pod oczy, ponieważ jest to formuła bardzo kremowa, ale jednak lekka. To jest taka żelowo-płynna formuła, nie do końca krem, nie do końca żel, coś pomiędzy. Dla mnie osobiście jest bardzo lekka. Uważam, że jeżeli ktoś zmaga się ze suchą skórą, warto przynajmniej spróbować Natasha Denony. Natomiast jeżeli miałabym mówić o takim kryciu idealnym, po prostu nieskazitelnym w tym znaczeniu, no to dla mnie byłby to jednak Hourglass. Hourglass daje mi to idealne krycie, przykrywa dosłownie wszystko, dodatkowo wygładza, makijaż wygląda po prostu no nieskazitelnie, dla mnie nieskazitelnie. Ja go natomiast nie lubię używać w połączeniu z tak lekkimi podkładami, ponieważ trochę mi się to odcina. Mam wrażenie, że podkłady, które używam razem z Hourglass, również muszą być no przynajmniej średniego krycia, a najlepiej średni do mocnego. Lubię go używać na przykład z podkładem HD Skin od Make Up Forever i wtedy moja skóra jest po prostu jak z magazynu, nic na niej nie widać. Kolejne pytanie dotyczy pudru. Jaki puder daje idealny blur? No i tutaj <laughs> pojawia się problem, ponieważ normalnie powiedziałabym Givenchy Prisme Libre. To jest mój holy grail tak naprawdę, który miałam nadzieję ponownie zakupić na święta, po prostu w wydaniu świątecznym. Natomiast Givenchy zrobiło reformulację i ten produkt już nie wygląda tak samo. Z tego, co wyczytałam, zmiany formulacji dotyczą głównie pozbycia się talku. W momencie, w którym nie mamy talku, nie mamy też matu. Substancja, którą użyli zamiast talku, ona jest już bardziej błyszcząca i chcąc nie chcąc, tak to będzie wyglądać. Wiem, że przy ciemniejszych odcieniach tego pudru problemu aż takiego nie ma, ponieważ to pigment dodaje lekko tego matu, czy raczej odbiera proporcje tego składnika, który jest lekko błyszczący, więc nie jest to aż takie widoczne. Natomiast przy tych najjaśniejszych kolorach, takich właśnie jak ja bym <laughs> używała, jest on dosyć mocno błyszczący. Nie jest Nie jest on przesadnie błyszczący. Wydaje mi się, że te filmy, które widzimy wszyscy w internecie w tej chwili, są lekko przesadzone i jest to sprawa lamp, które ktoś używa. Światło odbija się po prostu trochę inaczej. Widziałam filmy, w których ktoś to nakłada w świetle typowo dziennym i ten błysk nie jest już taki porażający. Dalej jest, dalej nie jest to matowe wykończenie. Natomiast jeżeli ktoś nagrywa przy lampach, co jest generalnie bardzo wskazane, natomiast taki puder bardzo mocno się świeci. Także na ten moment Givenchy nie mogę polecić, natomiast mogę polecić puder od Hourglass. Mam zarówno prasowany, jak i sypki, ale przyznam się, że sypki robi na mnie większe wrażenie. Bardziej bluruje, bardziej matuje i mogę nim zrobić taki mini baking. Ja nie robię takiego full bakingu, ponieważ tak jak wspominałam, sucha skóra, więc nie nakładam tego pudru aż tak dużo, natomiast lubię wklepać właśnie ten puder gąbeczką, nie gąbeczką, pacynką, nie, to nie jest pacynka, puszkiem, powiedzmy, że puszkiem. Lubię tak dosyć mocno wpracować ten puder właśnie, zwłaszcza tutaj w okolicach pod oczami, koło nosa i taki blur wydaje mi się, że on daje. Nie jest to natomiast aż tak gładziutkie wykończenie jak Givenchy Prisme Libre w tej starej formulacji, także mimo tego, że uwielbiam ten puder i na pewno z chęcią go zużyję i pewnie odkupię ponownie, to w dalszym ciągu będę szukała typowo zamiennika Givenchy. Mam na oku już Makeup by Mario i mam Chanel. O Chanel właśnie słyszałam tym pudrze sypkim, że to może być dupe dla Givenchy, także bardzo możliwe, że będę tego też próbować. Plus te nowe od Mario. Kolejne pytanie dotyczy bronzera i brzmi, jaki bronzer ma idealną tonację. I tutaj znowu można by powiedzieć, to zależy od tonacji naszej skóry oraz też jak dla mnie od samopoczucia. Natomiast najczęściej, zdecydowanie najczęściej używam bronzera od Gucci, ponieważ on ma lekko różowe wykończenie, tonację, <laughs> lekko różową tonację. To jest kolorek 01, jeżeli ktoś będzie chciał wiedzieć. I on na mojej lekko chłodnej tonacji wygląda po prostu obłędnie. To jest dla mnie taki idealny kolor bronzera tak naprawdę. Nie lubię tych żółtych i nie chodzi tutaj o tą ciepłotę, bo generalnie bronzera używa się po to, żeby tą skórę ocieplić. Natomiast mam wrażenie, że te różowe tony bardzo ładnie komplementują chłodne karnacje. Dla mnie, jeżeli chodzi o bronzery w kamieniu, to będzie na pewno Gucci. Odkąd go mam, tak naprawdę rzadko sięgam po inne. Jeżeli chodzi o bronzery kremowe, dzisiaj co prawda nie używałam, ale mogę też wspomnieć, Westman Atelier w kolorze Biscuit oczywiście, Inglot w kolorze Cold Brown i mój najnowszy zakup od Diora Stick Contour Stick w kolorze Light. To są w tej chwili trzy kremowe bronzery, które dla mnie mają po prostu idealny, idealny odcień. Każdy jest inny, żeby nie było, każdy jest inny, ale każdy jest idealny. Jeżeli nie widzieliście jeszcze mojego filmu właśnie ze stickami od Diora, to zapraszam, podlinkuję na dole, tam właśnie porównuję wszystkie te trzy kremowe bronzery i możecie zobaczyć różnicę. Kolejne pytanie dotyczy różu. Jaki róż ma idealny odcień? I tutaj też nikogo pewnie nie zdziwię, ponieważ najczęściej przeze mnie używany róż to jest znowu Gucci. Ja nie wiem, tak w sumie teraz się zorientowałam, że ja bardzo dużo używam produktów Gucci, a nie pomyślałabym, że to jest jakaś moja ulubiona marka. Mam natomiast właśnie ten bronzer i ten róż to jest dla mnie idealne duo. To jest kolor 05 Rosy Beige. Dla mnie jest to idealny odcień różu. To jest takie zgaszone mauve, lekko właśnie z beżem wybrudzone. To też jest właśnie to, co mam dzisiaj na sobie. Pokazuję Wam obok, mam nadzieję, przebitki. I to jest na pewno kolor, po który sięgam tak mimowolnie. Chociaż mam dużo różów i wszystkie bardzo lubię, to ten jest taki najbardziej mój, można powiedzieć. Obok Westman Atelier w kolorze Petal. On jest też również w wersji kremowej, natomiast ja tutaj Wam pokażę wersję pudrową. Ona ukazała się na święta w zeszłym roku i miałam nadzieję, że w tym roku Westman wyjdzie z właśnie pudrowymi różami, ale jeszcze nie, jeszcze nie. One tak naprawdę są dosyć do siebie podobne. Może jakoś pokażę je tak w ten sposób. One tak naprawdę są dosyć podobne do siebie, dlatego sądzę, że tak bardzo oba mi się podobają. Petal jest jednak bardziej różowy, Gucci jest jednak bardziej, mam wrażenie, beżowo, tutaj brązowy nawet w porównaniu z tym. Kolejne pytanie dotyczy rozświetlacza. O rozświetlaczach również robiłam niedawno odcinek, także odeślę Was tam. Natomiast jeżeli miałabym powiedzieć, jaki rozświetlacz ma idealne wykończenie, <laughs> znowu to zależy. Natomiast dzisiaj wybrałam sobie rozświetlacz od Diora. O nim nie miałam okazji wspomnieć właśnie w tagu o najrozświetlaczach. Także pomyślałam, że to jest świetny moment na to, żeby wykorzystać to i powiedzieć o nim tutaj, ponieważ on również ma przepiękne, gładkie wykończenie, co widać u mnie na policzku. Daje stosunkowo mocny blask, jak na zwłaszcza rozświetlacz marki takiej luksusowej, to bym powiedziała, że wręcz duży blask. Do tego jest gładziutki, kolor ten, który ja posiadam, to jest Nude Glow 01. Bardzo, bardzo lubię. Natomiast więcej o rozświetlaczach w filmie o rozświetlaczach. Kolejne pytanie brzmi, jaka szminka ma idealną formułę? I to jest pytanie, na które ja nie potrafię odpowiedzieć. Jest tego po prostu za dużo, za dużo formuł uwielbiam, również za inne rzeczy, więc ciężko tutaj dać jedną. Natomiast uznałam, że powiem o tym, co mam akurat teraz na ustach i to, uwaga, znowu jest Gucci. Uwielbiam formułę matową od Gucci. Uważam, że jest warta swojej ceny, na pewno. W ogóle opakowanie jest obłędne. I kolor, który ja mam akurat dzisiaj na sobie to jest 120 Sonia Light Beige. I to jest właśnie taki beżowy, ale lekko chłodny, idealny nudziak. Dla mnie formuły Gucci matowe są tak naprawdę perfekcyjne. Bardzo przyjemnie nakładają się na ustach, nie czuć tego matu, one nie wysychają, nie, wiecie, nie wżerają się tak w usta. Owszem, trzeba je dołożyć w ciągu dnia, ale tak naprawdę jeżeli nie użyjemy bardzo mocnej konturówki, i tutaj mam na myśli głównie Lisę Eldridge i jej konturówki matowe, to wszystko nam zjedzie w ciągu dnia, jak będziemy jeść, pić, nie ma na to rady. Z matowych szminek również uwielbiam szminki od Westman Atelier. To jest, można powiedzieć, nowość tegoroczna.
Przepiękna formuła, dużo gładsza, bym powiedziała, niż Gucci. Jeżeli o nią chodzi, to tutaj już lekko czuć, że zastyga, natomiast również nie sprawia, że usta są jakoś przesuszone. I ostatnia matowa formuła, o której powiem, bo będę mówić tylko o matowych, taka jest moja preferencja, to jest MAC. MAC, ta kolekcja Maximal, ta najnowsza można powiedzieć. Ja mam tutaj akurat kolorek Smoked Purple, również dzisiaj byłby obłędny, może nawet powinnam zmienić. To również jest bardzo, bardzo wygodny mat. Jeżeli już w ciągu dnia potrzebuję dołożyć, to najczęściej dokładam MACa, potem Gucci, a na końcu Westman. Natomiast taka wersja mur beton to jest jednak Lisa Eldridge. Kredka, konturówka od Lisy Eldridge, na to szminka też od niej matowa i wtedy trzyma się to bardzo, bardzo długo, natomiast lekko wysusza, tak leciutko wysusza usta. I ostatnie dwa pytania dotyczą palet cieni, w ogóle formuł cieni, więc tutaj również możecie domyślać się, że moja odpowiedź będzie to zależy. I pytanie numer 9 brzmi, jaka paleta ma idealne błyski? Nie będę ukrywać, że na to pytanie jest mi niezmiernie trudno odpowiedzieć, także powiem Wam jedną paletę z <laughs> ulubionych. I tutaj mogę wspomnieć na pewno o paletach Adept Cosmetics. Sięgnęłam akurat po Adept i Amy, ponieważ mam ją pod ręką, ale nie oznacza to, że to jest moja ulubiona paleta Adept. Raczej nie. Natomiast to, co Adept robi świetnie, to właśnie są błyski, ponieważ są to błyski w dużej mierze gładkie, niesamowicie błyszczące, pięknie odbijają światło, a do tego nie obciążają powieki, nie podkreślają zmarszczek czy takiej, wiecie, nierównej struktury powieki, są po prostu gładziutkie i za to ja je uwielbiam, a dodatkowo mają naprawdę kopa. Także jeżeli musiałabym już powiedzieć o idealnych błyskach czy paletach, no to dla mnie byłyby to na pewno palety Adept, ale jest dużo więcej fajnych formuł. I ostatnie pytanie dotyczy historii kolorystycznej. Jaka paleta ma idealną historię kolorystyczną? Rozumiem, że może tutaj być wiele palet, także tutaj już bez większej spiny wybrałam po prostu jedną z palet, które uważam, że ma idealną historię kolorystyczną i będzie to Cosmic Brushes Wonderland, Winter Wonderland. To jest dla mnie paleta po prostu magiczna. Na pewno, jeżeli ktoś ogląda mój kanał, to wie, że jestem obsesyjnie po prostu do tej palety nastawiona. Uwielbiam ją. Uwielbiam w niej oczywiście kolorystykę, tą zimową, fiolety, zielenie, takie morskie zielenie, niebieskości. Wszystko to tak przepięknie wymieszane, że tak naprawdę co nie użyjemy ze sobą, to będzie działać. Dodatkowo mamy tutaj idealny kontrast. Są cienie bardzo jasne, są bardzo ciemne. Piękny przekrój błysków, w tym multichromów. Dobrze wiecie, że gdzie on jest? Winter Solstice. To jest mój ulubiony cień z tej palety, jest po prostu obłędny. Jakbym mogła, to bym cała się w nim wytarzała, ale szkoda mi cienia. Także to jest z pewnością jedna z palet, które w mojej kolekcji ma według mnie idealną historię kolorystyczną. Bardzo jestem natomiast ciekawa Waszych odpowiedzi, także jeżeli macie ochotę odpowiedzieć czy na wszystkie pytania, czy na kilka, czy nawet na jedno, to bardzo proszę, zróbcie to na dole. A tymczasem życzę Wam przemiłej reszty dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!